Przedmiot, który dziś zunboxujemy, to pasta do zębów. Jak widzicie, nasza pasta znajduje się w takim ładnym pudełku, które sobie właśnie rozpakujemy. Po wypakowaniu wygląda ona w ten sposób, jest ona w formie takiej tubki, a tutaj znajduje się specjalny otwór, dzięki któremu możemy nałożyć naszą pastę. Taką pastą możemy na przykład nasmarować pomidora. Nie pytajcie mnie dlaczego. Pewnie zastanawialiście się kiedyś, w jaki sposób niektóre pasty mają wiele kolorów. Można to sprawdzić, zamrażając pastę i rozcinając tubkę. Mi nie chce się tego robić, ale zobaczycie to na załączonym obrazku. Jedyną wadą tego przedmiotu jest sama tubka, która uniemożliwia nam wyciśnięcie pasty, gdy jest jej mało. Jednak biorąc pod uwagę jej skuteczność, myślę, że mogę dać jej ocenę 9 na 10.